Mordo! To jest, to jest prawdziwy hip-hop. Elo, elo, trzy, dwa, zero. Słuchajcie, yy, znajdujemy się właśnie w BIMAR Auto mojego człowieka Mariusza, który zajmie się tym wyjątkowym autem, które udało mi się nie, niedawno nabyć, czyli tak zwaną E trzydzieści dziewięć. Witam cię, Mariuszku. No więc co, wjedziemy chyba do, do ciebie na serwis, zobaczymy co, co jest.
No
Nie wiem, ale chyba Mariusz musi wjechać.
Tak, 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 bo ja to zjem. Nie pukaj w niemalowane.
Zostawiłem, ale...
Jak na moje, to podłubać.
Tylko pana.
E, proszę posłuchać, czy silnik zdrowy, czy serce zdrowe, przepraszam.
Ale na wyłączonym?
Jeszcze pojeździ.
Stary!
Bo w sumie to jest najlepsze, jakie widziałem, więc...
Ja pierdolę, i ta rekomendacja, czy ona jest tak dobra, czy tak mało widziałeś o trzydzieści dziewięć, twoim zdaniem?
Trochę ich widziałem i uwierz mi szczerze, to jest najlepsze.
Okej.
Na pierwszy rzut oka nie ma zbytnio do czego się przyczepić. Obstawiam, że raczej tematy eksploatacyjne, oleje, filtry.
Okej. Okej, okej.
Półka, micha do zrzutu.
No, to jakby nie wrzucamy, że nówka, bo my dopiero go kupujemy, to jeszcze serwis dopiero przed nami, można powiedzieć. Jak ja oceniam?
Mi się podoba.
Powiem ci, że z góry mi się bardziej podoba niż z dołu. Mariusz, słuchaj, no to pytanie jest następujące. Co warto zrobić na już obowiązkowo?
Z takich y, mocniejszych tematów, no to na pewno miska, komplet hamulcy.